Cześć, jestem Piotr Turkowski, jestem chirurgiem plastycznym. Chirurgią estetyczną zajmuję się od ponad 10 lat. Zabieg korekcji powiek jest zabiegiem, który doskonale odmładza oko, doskonale odmładza twarz. Jest to zabieg, który często należy wykonać już po 30 roku życia u osób, które te powieki silnie opadają lub na przykład załamanie skóry powoduje niemożliwość prawidłowego wykonania makijażu. Oko maksymalnie się otwiera i rozświetla po takim zabiegu. Zabieg wykonujemy najczęściej w znieczuleniu miejscowym, gdzie pacjentka poza początkowym znieczuleniem nic nie czuje podczas takiego zabiegu. Gojenie jest szybkie i rekonwalescencja też jest stosunkowo szybka. Po 2 tygodniach możemy się pokazać i jak już znikną siniaki pozabiegowe, jeżeli powstaną, to nie widać, żeby taki zabieg był wykonany, dlatego że blizna jest często idealnie schowana w fałd na powiece, tak aby była niewidoczna dla oka. Należy o taką bliznę dbać, dlatego że ona na początku może być delikatnie zaczerwieniona, później po czasie blednie. To zabieg, gdzie szwy już się usuwa po 5-6 dniach. Rekonwalescencja pozabiegowa polega na tym, że pacjentka może stosunkowo szybko wrócić do pracy. Zalecamy, żeby przez 2 dni raczej się nie ruszała, nie stosowała, nie piła kawy lub innych środków, które rozrzedzają tą krew lub podnoszą nam ciśnienie, dlatego żeby nie powstały siniaki pozabiegowe i aby to gojenie przebiegało prawidłowo. Zapraszamy na zabiegi z zakresu korekcji powiek do kliniki OTCO.